Niewiarygodne. Daria Zawiałow i Dawid Podsiadło u boku światowej gwiazdy. Fani zachwyceni. siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku w krakowskiej Tauron Arenie wystąpił Tom Odell. Artysta przy okazji swojego występu zaprosił na scenę Dawida Podsiadła i Darię Zawiałow. Publiczność dosłownie wpadła w euforię. To muzyczne spotkanie było efektem zaskakującej historii, która zaczęła się dużo wcześniej. Podczas koncertu Toma Odella widzowie w Tauron Arenie przeżyli coś, czego nikt się nie spodziewał. W pewnym momencie na scenie obok brytyjskiej gwiazdy pojawili się Dawid Podsiadło i Daria Zawiałow. Publiczność dosłownie oszalała. Wszystko zaczęło się od podcastu. Tom Odell zachwycony coverem Zawiałow i Podsiadły. Podczas podcastu Studio dziewięćdziesiąt sześć kropka zero w R M F F M Mateusz Opyrchał pokazał Odellowi fragment, w którym Zawiałow i Podsiadło wykonują jego utwór Black Friday. Reakcja Brytyjczyka była natychmiastowa i pełna szczerego entuzjazmu. Jest bardzo dobry? Niesamowity. To prawdziwi artyści, powiedział Odell po pierwszych dźwiękach. Nie krył radości, dodając, że uwielbia obserwować, jak inni interpretują jego muzykę. A potem padły słowa, które doprowadziły do spotkania muzyków. Może, jeśli słuchają nas teraz ich fani, to mogliby zapytać ich, czy któreś z nich nie chciałoby dołączyć do mnie na scenie na moim koncercie w Krakowie, w listopadzie? A może oboje, zapytał. Zaproszenie przyjęli? I to w wielkim stylu. Historyczne wykonanie Black Friday. Fani byli zachwyceni. Kiedy podczas koncertu w Krakowie na scenę obok Odella weszli Daria Zawiałow i Dawid Podsiadło, publiczność eksplodowała owacjami. Wspólne wykonanie Black Friday na pewno pozostanie na długo w pamięci słuchaczy. Tom Odell wrócił do Polski w ramach trasy Wonderful Life Tour dwa tysiące dwadzieścia pięć. Koncert w Tauron Arenie był częścią europejskiej trasy Wonderful Life Tour dwa tysiące dwadzieścia pięć. Odell odwiedza największe miasta Starego Kontynentu, a Polska znalazła się wśród przystanków. Krakowska publiczność usłyszała największe hity artysty, w tym poruszające Another Love, ale też premierowe utwory z albumu A Wonderful Life.